Dzień dobry Polsko, dzień dobry z Bangkoku. Stoimy przed przystankiem autobusowym. Jedziemy dzisiaj na taras widokowy, jeżeli się uda wejść. Chcemy zobaczyć zachód słońca, jeżeli się uda, jeżeli się uda, jeżeli się uda, jeżeli się uda. Wszystko jeżeli się uda. Tam kierowniczka czeka na schodach, my czekamy na autobus 1,45. Albo 45, bo tu jest przystanek numer 1. Napisane, że niby 10 batów kosztuje przejazd. 10 batów to jest, kurde, no jakoś bardzo tanio. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Prawie godzinę jedzie autobus. Ale jak tutaj przyjeżdżają karetki, jak tutaj oni się mieszczą. Patrz, paja się mu wpieprzył, ty, zablokował mu przejazd, drugi. BMW. A co, oczywiście. Powiem wam, że debile w BMW są wszędzie. Ruch średni, nie ma jakoś bardzo wielkiego ruchu. Muszę wam się przyznać bez bicia. No ale może dlatego, że to nie jest jakaś główna droga. My właśnie teraz jedziemy do centrum dopiero i zobaczymy, co tam się dzieje. Mamy stąd 5 km do centrum, no prawie 6. Do tego miejsca, gdzie jedziemy. Na piechotę można by się było przejść, ale naprawdę jest gorąco. I ponad godzinę iść tutaj, te chodniki pozastawiane, różnie to bywa, a tak przejedziemy się autobusem dosłownie za złotóweczki. No dobra, no to czekamy na autobus. Już powinien być 5 minut temu. Chyba coś tam na horyzoncie widzę, czekamy, czekamy. Powiem wam, że zbliża się jakiś autobus, autobus linii numer 46. To miało być 46? Tamten autobus nie był nasz, prawie nasz, bo 46, ale my czekamy na 45. Tu się jakiś zbliża i to się zbliża autobus numer, no zaraz zobaczymy, podjedzie bliżej, będziemy coś wiedzieć. Jedzie kolejny autobus 46, a naszego 45 nie widać. Ani słychu, ani widu. Jak widać na załączonym obrazku. O, ale to po prostu muzeum. Z drewnianą podłogą muzeum. Ty, ale dawaj nasz 45, bo jaja jakieś. Jedzie autobus 115, to jednak nie 45, a 115, bo taki przyjedzie wcześniej. No to zobaczcie, mili państwo, jest, pięknie, ale taki nowy, nowoczesny. A myśmy chcieli jechać tamtym, tamten widzieliście. Drewniana podłoga, no to była klasa. No nic, wsiadamy tutaj, wsiadamy do 115. Proszę bardzo, kierowniczko, przodem. I mamy takie dwa bileciki, pani nam tu wydała.
Dwa bilety.
Po ile one są? Po 26? Nie, po 20. Czyli
2,40.
2,40. Za godzinę jazda autobusem. Takim autobusem jedziemy, nowoczesnym, naprawdę. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Tutaj w autobusie jest zawsze pani kierowniczka albo pan kierownik, który przychodzi i po prostu sprzedaje bilety. Siadasz na swoim miejscu, ona przychodzi, pyta się, dokąd jedziesz, trzeba powiedzieć nazwę. Myśmy powiedzieli, <laughs> pani w ogóle nie wiedziała gdzie. Pokazaliśmy zdjęcie, dokąd jedziemy, tego dużego wieżowca i pani od razu wiedziała. Także wiecie, w ten sposób trzeba sobie jakoś radzić. No i pani powiedziała do nas, że oho, Martynka dała stówę, no i ona jej wydała 6 dych reszty. I dwa bileciki. Także naprawdę trzeba sobie jakoś dawać radę. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz.
Oni nie gadają po angielsku, nie gadają po polsku, my nie gadamy po tajsku. Jakoś się tam dogadamy.
Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Ale zobaczcie, autobusik elegancki, piękny, ładny, nowoczesny. Nie ma co gadać. Tam pan nacisnął, pan tam nacisnął stop, to my chyba wysiadamy. Mało brakowało, byśmy zostali. I tutaj za rogiem żeśmy wyszli, dosłownie patrzcie, to jest ta droga, żeśmy <laughs> wyszli za rogu, jest. <laughs> A nie było go widać wcale, nie? Przez całą drogę ani razu go nie widzieliśmy. Tak po prostu autobus jechał. Chodź, idziemy na drugą stronę, bo nas zaraz ktoś rozjedzie. Na spokojnie. Już byliśmy na tym wieżowcu, byliśmy na tarasie rok temu, ale chcemy się wybrać w tym roku. Zobaczymy, czy nam się uda wejść na zachód słońca, czy nam się uda nagrać zachód słońca. No wszystko zobaczymy.
Czy uda wejść na taras?
Czy nam się uda wejść na taras? Rok temu się udało, mimo mojego lęku wysokości. No zobaczymy, jak będzie w tym roku. Zobaczymy. Niestety podjechaliśmy z jakiejś <laughs> strony tylniej, że tak powiem, żeby nie powiedzieć z dupy strony, i musimy go obejść dookoła, bo tutaj nie ma wejścia, jak widzicie, takie mury, takie mury, takie mury, panie. No i wejście jest z drugiej strony, tam są kasy, tutaj jest jakiś wyjazd do hotelu, wyjazd do restauracji, no ale tutaj nie za bardzo mogliśmy wejść. No, ale patrzcie, pani kierowniczka dumnie idzie, tylko trzeba uważać na skutery, żeby nas ktoś nie rozjechał. Jak się jakaś blondynka trafi na skuterze, to koniec, po tobie, wiecie, nie? Baba na skuterze chłopu nie przepuści. Taka moja teoria. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. I wyszliśmy z takiej oto dróżki prosto na plac. Na plac przed tego molocha. Mam nadzieję, że on się nie przewróci. Ktoś klocki powyciągał i się problem zrobił. Idziemy do kasy biletowej. Akurat to wiemy, gdzie jest, <laughs> więc nie ma żadnego problemu. Ale tutaj jakie przejścia, zejścia, wejścia, no tak, bo jakby każdemu pozwolili wjechać, to co by tu się działo. No ale jak się zmienił też wystrój tutaj, prawda? Wtedy byliśmy, stały takie duże misie, jakieś inne rzeczy. No ale to wiecie, jak jest.
Choinka tu była na środku taka wysoka.
Tak, no ale to był czas choinek wtedy.
No to było listopad, nie?
Dokładnie. No dobra, wszystko wiemy. My chcemy wejść za godzinę, bilet kosztuje 1200 batów, czyli jakieś 130 zł. No to my przyjdziemy za pół godziny, za 40 minut i wtedy będziemy to wszystko ogarniać. Tutaj jest wyjście. Wyjście jest bez żadnego problemu.
Dat is niet handig.
No ale wejście jest tutaj, panowie ochroniarze stoją, sprawdzają torby. To my idziemy na 40-minutowy spacer, potem przyjdziemy, kupimy bilety i pojedziemy do góry. Może się uda wejść.
Bilet teraz od godziny 4, jak widzieliście, kosztuje 1200 batów. No to trzeba pomnożyć razy 1, 2 i wyjdzie cena w złotówkach za osobę. No to dosyć sporo, nie? No bo to jest 1200 razy 1, 2, no to tak troszkę wyjdzie. To wyjdzie 140 zł za osobę. 140, może troszkę więcej. No zobaczcie, tutaj jest wejście na kolejkę. Jakby ktoś kolejką przyjechał, to od razu z kolejki może bezpośrednio praktycznie wejść sobie na wieżowiec. Nie ma z tym żadnego problemu. Ale my pójdziemy chyba tam w prawo na platformę. A tu jest nazwa tego placu, dokąd się jedzie, przystanku autobusowego i przystanku kolejkowego. Jakbyście chcieli dojechać, to trzeba dojechać właśnie tutaj. Taka nazwa naprzeciwko wieżowca. O, jak pięknie słoneczko zachodzi. Bardzo ładnie. Jeden bilet kosztuje 1200 batów. To jest jakieś 1200 razy 1,2, już o tym mówiłem. Kupiliśmy dwa takie bilety. Tu jest jakiś pokaz jeszcze Sky czegoś tam. Pani powiedziała na którymś piętrze.
Na czwarte mówię, że na czwartym piętrze.
Na czwartym. No zobaczymy, czy my jedziemy windą na czwarte, czy jedziemy od razu na ostatnie. Pani wszystkim tutaj tłumaczy coś. No tak to tu wygląda. Powiem Ci, że jak tu się wchodzi człowieku, to jest jakiś taki...
Wielki świat.
Tak jest. No i jedziemy. Pan powiedział ile? 60 sekund?
50.
Trochę zasuwamy. Już jest które? 40 piętro?
A musimy na 70, które drugie, czwarte, tak?
No to wjechaliśmy piętro wyżej, ale te piętra tutaj powiem wam takie bidulinkie. Bidulinkie, a tu jest chyba kibel gdzieś?
Jest.
To idziemy do kibelka jeszcze. Sprawdzimy kibelek. Jak oni tutaj mają czystość, bo tutaj było z widokiem, pamiętam chyba.
Ja idę do Womanów.
Czyli dokładnie pamiętałem, że tu jest kibel. Kibel z widokiem. Takie cuda, panie. A to się spokojnie, jak ktoś potrzebuje, można załatwić. Może nie do zlewu, <laughs> ale tam jest kibelek i pisuar, ale panowie leją, to nie będę im pokazywał. No dobra. I jak tam wrażenia?
No ach, tu gorąco. Wchodzimy wyżej. <laughs> Powiem wam, że takie schody metalowe, trzeba było windą jechać. Byłoby piętro wyżej, piętro szybciej. Ale ja tutaj pójdę za kierowniczką. Kierowniczka tutaj wszystko ogarnia. Jeszcze jedno piętro. Tu jest taka restauracja. No my do restauracji nie bardzo. No i pójdziemy sobie wyżej. Idziemy na samą górę, na taras widokowy. Zobaczymy, ile tam będzie ludzi, czy tam się w ogóle dopchamy. Bo na zachód słońca to wiecie. Wszyscy lecą. No i proszę. Jesteśmy na samej górze. A tutaj niestety, no właśnie nie wejdziesz z aparatem, nie? No właśnie. Czyli musimy sobie zrobić troszkę razem, a troszkę oddzielnie.
I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky. I keep it funky. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky. I keep it funky. I keep it funky. I keep it funky. I keep it funky.
Przyjście na ostatnią chwilę to jest najgorsze, co można zrobić. Tutaj bardzo wielu ludzi dopiero teraz przyszło, kiedy słońce zachodzi i po prostu jest straszny tłok. My byliśmy tutaj 40 minut wcześniej i fajnie to żeśmy ogarnęli. Zrobiliśmy, co chcieliśmy zrobić, a teraz po prostu tłumy ludzi, tłumy, tłumy. Wszyscy przychodzą 20 minut przed zachodem słońca, a zobaczcie, zachód słońca praktycznie już jest teraz. Wielka chmura i nic nie zrobisz. No nam się udało. Dobra, to my opuszczamy już to miejsce. Było fajnie, super, elegancko, ale starczy, ale starczy. No niestety nie pozwalają tutaj wyjąć kija długiego i porobić fajnych zdjęć. No to musimy mieć to, co mamy.
Aż uszy zatyka. Ło. No. Jesteśmy na dole. I och, pięknie. Zobacz, jakie wrażenie, co jakby się normalnie jechało w środku samochodem.
O, no, jest czwarte piętro.
No. Thank you. No to kończymy naszą przechadzkę, przejażdżkę, wizytę w najwyższym budynku, który znajduje się w Bangkoku. O, tak on wygląda.
76 piętro.
Tak, 314 metrów.
Tak, dokładnie.
No właśnie. Napiszemy Wam w opisie filmu wszystkie informacje na temat tego budynku. Zrobimy link do filmu, który zrobiliśmy rok temu. Zobaczycie wtedy, jak to wyglądało. Tutaj kończymy już to nagranie. No i zobaczymy, czy dogramy coś jeszcze po drodze, czy to już będzie koniec i to będzie nasze pożegnanie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.